No i zobaczcie, jak to danie pięknie wygląda. To też będzie bardzo dobre i na pewno bardzo zdrowe. Witam serdecznie, dziś zrobimy sobie podudzia drobiowe z kurczaka w marynacie jogurtowej i to będzie pieczone na kapuście, zobaczycie. Świetny, świetny przepis, więc już zaczynajmy, nie ma na co czekać. Potrzebujemy na początek miskę, miskę metalową lub szklaną. Do niej dodajemy jogurt. Jogurt naturalny i tego jogurtu, jogurtu mam tutaj czterysta gramów. Ja go tutaj o, dodaję elegancko. Do tego jogurtu od razu musimy dodać e, sól. Tak, dwie płaskie łyżeczki, nie więcej. To wystarczy w zupełności. Do tej soli i jogurtu dodamy kurkumy. Jedną spokojnie płaską łyżeczkę dodamy tej kurkumy. Do tego dodamy jedną porządną łyżeczkę imbiru. Imbir suszony, mielony. Dodamy również dwie płaskie łyżeczki papryki wędzonej. O, to była taka porządna, czyli dwie płaskie. Słodka papryka oczywiście. Dodam pół łyżeczki pieprzu i dwie łyżeczki czosnku granulowanego. Oczywiście komponować przyprawy można też według siebie, według swoich upodobań. Ja myślę, że ta kombinacja jest naprawdę bardzo fajna. Zresztą sprawdzone już kiedyś u mnie na kanale, więc, więc jest ok. Ja to teraz muszę wszystko ładnie pomieszać. I wrzucam tutaj moje podudzia. Oczywiście umyte. Umyte, dodatkowo oczyszczone, jeśli coś tam gdzieś widzieliście. Wymieszajmy to teraz, żeby na te podudzia dostała się ta marynata świetna. I w ten sposób pięknie zanurzone. Musimy tylko przykryć to folią. Wkładamy do lodówki na dwanaście godzin. I to jest bardzo ważne. To jest jedna z tych marynat, ta jogurtowa, która naprawdę fajnie skruszy mięso, będzie naprawdę świetne, aromatyczne, ale dajmy jej chwilę czasu, nawet przy drobiu. Zabezpieczamy folią, bo jogurt bardzo lubi wchłaniać inne zapachy z lodówki, dlatego byśmy nie chcieli. Ok, i tak zabezpieczone podudzia lądują w lodówce, jak mówiłem, na dwanaście godzin. U mnie to będzie jeszcze pewnie dłużej, bo jest godzina, jest godzina piętnasta, a ja to przygotuję, dopiero przygotowuję na jutrzejszy obiad, więc u mnie to jeszcze dłużej będzie w lodówce, więc nie ma problemu. Więc widzimy się no, za jakąś chwilę, jak to zacznę dalej przygotowywać. Więc minęła ponad już teraz doba, jak e, przygotowałem te podudzia.
Wyciągnąłem z lodówki, jak mówiłem, mi się dosyć długo to marynowało. Dobra, ja tutaj je mam, odstawiam, niech sobie nabiorą już tam temperatury pokojowej przez te pięć minut, bo kurczę, przez pięć minut zrobimy całą resztę tego dania. Potrzebujemy do tego młodą kapustę. Przepis mega prosty. Kapustę szatkujemy. Spokojnie mogą być takie dwucentymetrowe nawet kawałki, to nie ma problemu. Szatkujemy jak chcemy. Ja to jeszcze raz przetnę na połowę i wrzucam do osobnej miski. Zobaczcie w ten sposób tutaj. To jest młoda kapusta, więc będzie delikatna. Kapusta załatwiona. Do tego fajnie dodać jedną czerwoną cebulę. I spokojnie, większe kawałki kroimy sobie. Jedną paprykę. Oczywiście jak ktoś chce, może dodać pieczarki, może dodać ziemniaki, można dodać co się chce, kalafior. Myślałem to zrobić z kalafiorem, ale kurde, kalafior, młoda kapusta nie jest za tania jeszcze. Kalafior też chyba z dziesięć złotych. No to ja nie będę robił kurczę dania, które kosztuje majątek, tak? Więc zrobiłem tak trochę minimalistycznie, a przynajmniej będzie świeżo. E, dobra. E, paprykę też na takie większe kawałki. No i tutaj mamy nasze warzywa. Dzisiaj bez zbędnego kombinowania, bo nie mamy czasu, żeby długo przygotowywać obiad. Więc na pewno sól. Warzywa lubią sól, lepiej smakują wtedy, tak mi się wydaje. Pieprz. Ok. Troszeczkę oliwy. Dlaczego nie? Trzeba trochę wymieszać, jak się da. No i dobra, mamy przygotowane warzywa, mamy przygotowane e, podudzia. To żeby jeszcze to wszystko dostało fajniejszego smaku, a chodzi mi głównie o warzywa, bo udka nie będą miały wiele wspólnego z tym boczkiem wędzonym, surowym, który to jest. No to ten boczek surowy, który tutaj jest, jego jest tutaj dwieście pięćdziesiąt gramów. Wetnę tylko te chrząstki ze środka.
I ja go sobie potnę w kosteczkę. Ok, pokrojone. Mam teraz tutaj naczynie do zapiekania. W sumie mam dwa takie same. Po prostu tym drugim zakryję sobie to, żeby to się piekło pod przykryciem. Yy, dlaczego to, a nie tamto, które wszyscy znacie, to czarne? Bo w tym czarnym jeszcze jest danie z wczorajszego dnia, kurczę, które robiłem. Także dzisiaj będziemy mieli dwa całkowicie różne obiady. No ale tak już jest, jak się filmy nagrywa. Teraz tak, połowę tego boczku rozrzucam na dnie. W ten sposób. Dodaję kapustę. Mam nadzieję, że to się zmieści. Bo to naczynie jest dużo mniejsze, nie mam tak wyczutego tego wszystkiego. Spokojnie, przyduście to sobie, jak to wam się tak będzie, wiecie, bo ta kapusta jest nastroszona, ona pod wpływem temperatury za moment zmięknie i będzie na dnie leżała. Zobaczycie. Zresztą, kto gotuje, ten wie. Dobra. Teraz tak. Na górę znowu ten boczek. Bo jak on teraz u góry troszeczkę się wytopi, to ten wędzony smak prze-, przejdzie, <laughs> chciałem powiedzieć, przeleci tą kapustę. Przejdzie tą kapustę, ten smak i będzie ona taka troszkę e, w podwędzanym smaku, to co lubimy zresztą bardzo. Dobra. I teraz na górę, no widzicie, jakie to jest proste gotowanie, masakra. Teraz na górę e, wyłożymy te podudzia, które się nam pięknie zamarynowały. To tak wygląda, że tego jest tutaj masa, ale mówię, to siądzie, będzie, będzie naprawdę e, ok, ekskluzyw, awangard, jak ja to mówię. Miałem ich kupić jednak dziewięć sztuk, byłoby ładniej, no ale to nic. Ok, w ten sposób, jak one teraz leżą, to w ten sposób je zamykamy i wrzucamy do piekarnika na pół godziny pod przykryciem sto osiemdziesiąt stopni. Później ściągamy tą górę i będziemy dopiekali jeszcze piętnaście dwadzieścia minut w tej samej temperaturze, ale już bez przykrycia. Więc tak jak już mówiłem, pół godziny pod przykryciem, później bez przykrycia z piętnaście dwadzieścia minut. Zobaczymy, jak to będzie się zachowywało. No i zobaczcie, jak to danie pięknie wygląda. Wszystko idealnie upieczone.
Naprawdę jestem z tego bardzo zadowolony, jak to wyszło. Już próbowałem kapusty, gdzieś tam skubnąłem sobie kawałek udka, podudzia. Naprawdę rzecz świetna. Teraz co? Talerz. Oczywiście możecie do tego ugotować sobie ziemniaki, zrobić knedla, obojętnie co chcecie. Można zjeść bez niczego, co też będzie bardzo dobre i na pewno bardzo zdrowe. Wszystko naprawdę pięknie pachnie. Ta woda, która tutaj to jest, to jest wszystko, co było, to, to jest ta woda z kapusty, to jest ta woda z tych podudzi, to wszystko, co tam się właśnie z tego nam e, wytrąciło. Nie dolewałem tu żadnej wody, także tam jest też e, smak, tym sobie można elegancko polać ziemniaki. Także to jest naprawdę pyszna rzecz. Oczywiście jeszcze trochę koperku. Uwielbiam ten świeży koperek z ogrodu. To jest po prostu To jest po prostu coś wspaniałego. Zobaczcie. No i teraz tak. Kapusta mięciutka. Mięciutka i gorąca. Mm. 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 Jak to super smakuje. Teraz mam tutaj to podudzie. Widzicie, dobrze zrobione, jest soczyste, ale nie jest w środku nic czerwone, jest idealne. Mm. Mm. Ja pierdzielę. Smakuje mega. Do surbania. Pyszne, naprawdę. Mm. Przepyszne danie, lekkie, zdrowe, wiosenne. Ja Was serdecznie zapraszam na moją grupę kulinarną Damian Kuchnia od Kuchni na Facebooku. I widzimy się przy następnym przepisie. Pozdrawiam.